Czas zrobić śniadanie.
I jadę do roboty, mam jakieś, będzie ze dwadzieścia kilometrów.
Dzień dobry.
Patrzcie, co za Beduin. Ale gdzie jedziemy?
O, to ja z panem jeszcze nie jeździłam.
Jak tu spokojnie pojechać do pracy? Człowiek się tylko zdenerwuje.
To ja teraz prysznic wezmę.
Jesteśmy pod firmą. Zostało jakieś dziesięć minut.
Ptaszki śpiewają, ja jestem w tak zwanej firmie już.
Poziom minus jeden.
To prawda.
No i jedziemy na piętro czwarte, żeby zacząć robić show.
Jestem pierwsza. To się nie zdarza nigdy.
Dzień dobry.
Czekamy na chłopaków. Za chwilę szósta. No, o szóstej to już wiecie. Pierwsza zmiana. Do dziewiątej słyszymy się na antenie.
Doszedłem.